Filip Rybakowski, jestem kierownikiem Kliniki Psychiatrii Dorosłych w Poznaniu i będę miał w tej konferencji dwa wykłady. W pierwszym wykładzie powiem na temat przebiegu A D H D. Będę mówił o tym, że zaczyna się w dzieciństwie, ale na pewno nie kończy się w młodości, tylko trwa przez okres dorosłości, a niekiedy nawet do starości. I będę mówił o tym, jakie metody leczenia można stosować w różnych okresach życia. Skupię się oczywiście na farmakoterapii, ale wspomnę o tym, jakie ewentualnie metody terapeutyczne mogą być również stosowane. Podczas drugiego wykładu powiem na temat układu endokanabinoidowego, czyli układu, na który działa marihuana. Układu, gdzie mm, receptory tego układu zostały odkryte całkiem niedawno. Całkiem niedawno odkryte zostały endogenne substancje, czyli substancje produkowane w naszym organizmie, które działają na te receptory. No i powiem też o tym, jaka jest rola fizjologiczna tego układu i jakie to może mieć znaczenie dla patogenezy depresji.